Dzień dobry nasi widzowie.
Dzień dobry, musimy jeszcze raz nagrać.
No, telefon nam się rozłączył.
Bo telefon nic nie nagrywał. Od Justynki dostałam takie herbaty. Dzisiaj zalałam sobie tutaj malinową. E, zawsze dodaję e, inne smaki, co nie? Znaczy daję sobie tu jabłko, pomarańcza albo coś, albo kiwi. Dzisiaj nie dodaję nic, bo chcę spróbować, jak ona, ta herbatka smakuje od Justyny, bo e, jeszcze jej nie piłam, a przesłała mi jeszcze e, tą wiśniową, dwa razy, dwa razy wiśnia jeszcze będzie i dwa razy pomarańcza do spróbowania.
Mhm.
A ja tutaj dałam sobie, bo ja, mus, ja jestem herbaciara i ja bardzo lubię herbatki, także tylko patrz, właśnie, pokazywałam wam, tylko właśnie się nie nagrało, że zalałam herbatę i muszę wsadzić to, chociaż to jest puste, dlatego że ktoś, kto produkował ten czajnik, nie pomyślał, że nie można samego tego wsadzić.
Mhm.
No trudno, ale niech się, niech się parzy. Prawdę mówiąc, myślałam, że herbata będzie e, czerwona, ale nie jest. A, bo pewnie nie ma hibiskusa. Tak mi się coś zdaje, wiesz?
No.
Bo tutaj... Oj, słuchajcie, tu jest, ale tu...
A ja nie mam rowerów.
Żeby to przeczytać, to wiecie. To specjalnie tak piszą. Ale Becia ma coś takiego. Coś takiego mam. Coś takiego mam, a i tak nic nie widzę.
I tak maciupeńkie.
Czekaj, tu widzę coś. Ale nie przeczytam. Bo tu nie po polskiemu piszę.
Aha.
<laughs>
Ostatnio testowałaś serek.
Tak?
Ten Tutti.
Tutti frutti.
Yy, jaki to był?
E, ko- kokosowy.
Kokosowy. Grażynka pisze, że jesteś ciasteczkowy. Będziemy musieli spróbować.
Tak, ciasteczkowy też spróbujemy, Grażynko, spróbujemy.
A. I Grażynko, proszę nie szaleć tym rowerem, bo my dobrze wiemy, co się wydarzyło w zeszłym roku.
No, pisała, że jej się... Tak, pisała w tamtym roku.
Wywiad angielski nam doniósł, że leżałaś na tym rowerze. <laughs>
I dzisiaj będzie trochę niezdrowo. Bo dzisiaj próbuję to, taką zupkę.
Tak jest.
Tak, czekaj, tu już wodę sobie zagrzałam. I tak, tutaj jest taki makaron w tej zupce. Do tego jest, tu kręć, tu, tu, o tu, żeby było widać.
Coś.
Do tego są tu takie warzywa. O.
Ale dużo tych warzyw. <laughs>
I oczywiście, czekaj, a to jest chyba płyn.
A to jest żel.
A to jest chyba, chyba płyn. Nie jest proszek. Także zobaczymy. Jak spróbuję, to dopiero wtedy wam powiem, czy to jest dobre, czy nie. Tak. I tu jest płyn.
Zło.
No to ja wiem, że to jest zło. Ale spróbuję.
To jest zło. O, to jest. No, to jest nasza
Spróbujemy, zobaczymy.
Fruzelda.
Czekaj, ja to wyrzucę tu na razie. Zalejemy. Tylko to jest bardzo duży kubek, więc
Więc chyba starczy.
tyle chyba starczy. Tu piszę, że to jest co? E, powinna być wołowina, tak?
Tak.
Ale powiem wam, że już mi jakoś tak pachnie.
Beef.
Pachnie mi pomidorami. Nie wiem, czy chciałam pomidorówkę, czy raczej pomidorówki nie chciałam.
I to ostra.
Chciałam wołowina, nie pomidorówkę. No ale zaraz zobaczymy.
Mhm.
I tak, dzisiaj będą też... Zgadnijcie, co będę niedługo robić. Ziemniaczki tutaj są. Tylko tyle znalazłam.
A, a ja mam takie pytanie.
No.
Jak kup, bo tam parę osób napisało, że kupiła ekspres. Czy był tylko jeden rodzaj u was w Biedronkach?
Tak, czy tylko jeden, czy, czy, czy więcej?
Tylko jeden rodzaj, czy były też jeszcze ten ze spieniaczem i ten jeszcze trzeci, bo tam trzy rodzaje są.
No, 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 tak, tak. I jeszcze, co już wam mówię. E, kupiliśmy to niedawno, pokazywałam na holu tutaj zakupowym.
Mhm.
To mołdawskie wino, bo mi się podobało bardzo. E, no, no ta butelka mi się spodobała.
Korek.
E, więcej razy nie kupię, to była porażka. To była... Ja nie jestem wybredna co do win.
Ale paskudne w smaku.
<laughs> Ale to, to dla mnie to więcej razy już, kochany, więcej razy się już nie spotkamy. Nie spotkamy się, bo ja po prostu myślałam, że nie, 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 ja nie, nawet nie mogłam tego przełknąć. Dobra i...
No, jeden komentarz był znowuż.
No.
Becia, zrób kiedyś taki filmik, albo na Becia gotuje, albo u was. Jak ty wpadasz na te pomysły? No.
Ale, ale jak to zrobić, jak, to, jak ja wpadam?
No.
Bo to jest tak, jadę samochodem i sobie coś myślę. Yy,
O, Majcia potwierdza.
nieraz coś oglądam w internecie i coś mi wpadnie do głowy. Yy, nieraz jest tak, że yy, na coś mam ochotę, tak? I, i, i próbuję coś, coś zrobić. Yy, no, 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 no różnie, co nie? Bardzo różnie, także to, to tak, tak nie da się tak, że ja tak o wstaję i tutaj już coś wymyślę. Nie, tak się nie da.
Jedziemy samochodem, Becia coś wymyśliła, to będziemy robić. Przyjeżdżamy do domu, Becia robi zupełnie co innego.
<laughs> O właśnie, to tak to właśnie wygląda. A ja robię zupełnie co innego i zupełnie inaczej.
I myśli, a może dodam jeszcze to, a może to.
Albo, a może to będzie pasować, albo tamto. Ale wiecie co, musiałam się wysmarkać, bo te przyprawy, co tutaj są,
Pikantne, nie?
to normalnie mi tak podrażniły nos, że aż zaczęło mi, aż zaczął mi lecieć katar. O, normalnie szok. Zaraz wam powiem, jak to smakuje.
Nie kłóć się.
Ojej, kuniu.
Niedobre.
Chcesz dać ci spróbować?
Nie, bo dla mnie jest za gorąco.
Jezu, ostre. Ja lubię ostre, ale jest bardzo ostre i moim zdaniem bez, bez smaku.
Nie nadaje się do niczego. Możesz wylać.
Nie, my tego jeść nie będziemy.
Paskudztwo.
Nie.
Zgaga by nas zabiła.
Tak, nie, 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 nie. Ja lubię zjeść od czasu do czasu taką zupkę, ale no, no to nie nasz smak. Piszcie, czy któraś z was lubi ten smak, no bo każdy ma inny, prawda? Ja, bo i, ja więcej razy tego po prostu nie kupię. Nie, to nie dla mnie. Nie, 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 nie. I jeszcze raz nie. Co jeszcze miałam pokazać? Aha. I jeszcze, o właśnie, jeszcze odnośnie tego, jak to się nazywa?
Twoje fasolki.
Fasolki. Zaraz będę obierać ziemniaki. Y, je, jeden pan, samuraj, napisał, nie rób tego więcej.
No.
Widać, że nie wiesz, jak prawdziwa fasolka po bretońsku wygląda.
I to żeśmy sobie specjalnie zapisali. No.
Tak, i tak mi napisał. A co ja odpowiedziałam? A świstak siedział i zawijał je w sreberka.
Tak, tak.
No ja ciebie, no normalnie nie wiem jak...
Znawca tematu, niech sam ugotuje i pokaże, jak robić.
Tak, znawca tematu. Ale ja się tam nie przejmuję, dlatego mu, dlatego mu tak powiedziałam.
No. A co tu się dzieje?
Tak, tak, a świstak siedział i zawijał je w sreberka.
Maja?
Tak? Dobrze, dobrze, kochana. Zaraz bierzemy się za, za coś, coś, co będzie bardzo niezdrowe. Nie zjadłam zupki, to będę jeść co innego. Ale zrobię sobie sama i przynajmniej zjem.
I jesteśmy z powrotem.
Tak. Dzisiaj będzie chyba dzień próbowania.
Jednak nie będzie z tym ziemniaków.
Co? <laughs> Doszliśmy do wniosku, że jednak zrobimy sobie jutro.
No.
Jutro to, co miałam zrobić z ziemniaków. Wege wiśnia to jest z tego, z Biedronki.
Mhm.
Co kupiłam, tak o wygląda. Wege wiśnia. O, wege wiśnia. Próbowaliśmy. Trochę to wygląda jak kisiel,
Mhm.
ale powiem wam, że dobre. Co nie? Spróbuj jeszcze raz, ale ja uważam, że ja bym to jeszcze raz kupiła.
Mhm.
I nie jest takie słodkie.
No.
Także to bym jeszcze raz kupiła, bo naprawdę bardzo fajnie smakuje. Jeszcze jedno. Słuchajcie, jakbyście gdzieś dostali coś takiego. Czekaj, bo mi się wyleje.
Mhm.
Klimek, tak?
Klimek, no.
Klimek. Słuchajcie, kupiłam to zsiadłe mleko. Patrzcie, to jest takie zsiadłe mleko, że tutaj, o, na górze, to jeszcze była ta śmietanka.
Mm, kapło mi. Gęste, także normalnie szok. I bardzo dobre w smaku. Mm. Jak ktoś lubi siadłe mleko, naprawdę, o, normalnie takie, patrzcie, takie płaty z siadłego mleka. Czekaj, bo mi tu kapło. Nie, nie lubię, jak tak mi ten... Mm, coś miałam mówić. Ja pamiętam jeszcze takie siadłe mleko, jak się kupywało w mlekach, e, w mlekach, e, w butelkach od mleka, tak, te takie szklane, co się robiło, nawet w sklepie się zsiadło i się kupywało.
Mhm.
To to ma taki smak. Masz, próbuj. Ale uważam, że jest bardzo dobre. Do tego ziemniaczki, jajeczko.
No.
Także jak coś, to z tej firmy ja bynajmniej bym jeszcze raz kupiła. Bardzo dobry. Bardzo dobry i to na pewno. I powiem wam, że chyba tam był wiśnia i coś jeszcze i spróbuję ten drugi.
Jeszcze coś było, no.
Tak. I spróbuję ten drugi, bo naprawdę fajny. Fajny i, i można na... I ja bym nawet jakby mi ktoś dał, to nawet bym nie wiedziała, że to jest.
A po co ci łyżeczka?
Bo chcę spróbować. No przecież nie będę tego nożem. A co, widelcem?
No dobra, niech będzie łyżeczka.
Kupiliśmy kiedyś, kiedyś. To jest wołowina deluxe przez internet. Już jedną żeśmy kiedyś na którymś tam odcinku spróbowali.
Świnkę.
Świnkę, teraz spróbujemy wołowinę. Wołowina deluxe. Także próbujemy, co nie? Jak to wygląda?
No, wygląda nieźle.
Tak.
Jak wojskowa konserwa ta, zwana małpą.
Pachnie bardzo ładnie, naprawdę.
Pokaż.
Po, zobacz.
I tak pachnie.
Pachnie bardzo ładnie. Czekaj, bo coś mi z nosa leci. Katar mi leci. Pachnie naprawdę ładnie. Czekaj, bo może jeszcze pokażę tutaj. Tu jest pięćset dwadzieścia dziewięć gramów. To jest taka firma. O, zawsze wszystko poka- pokażemy. Tu pisze, że można ją przygrzać, zobacz, w mikrofali na ciepło.
Można jest na ciepło.
Tak.
No, czyli jak małpę. Małpę też.
Galaretka tu jest. Spróbujemy pierw galaretkę. Zobacz. Moim zdaniem dobre.
Dobra.
I teraz, ale czekaj, ukroimy nożem, bo wtedy będzie widać, jaką ma w ten sposób, jaką ma konsystencję, wiesz?
Trzeba było talerzyk wziąć.
Już. Ale to nie jest małpa. Mm, Artek, nie.
Nie?
Ja już widzę.
Ja już widzę, że to nie jest małpa. Małpa miała te konserwy takie wojskowe. Miały takie kawałki mięsa.
Mięso.
Słuchajcie, tu tych kawałków mięsa nie ma takich dużych. Widzisz?
Mhm.
Nie. Zaraz próbujemy, jak to smakuje, ale... O, patrzcie, nie. Tutaj, Artek, musisz pokazać. Nie ma takich kawałków mięsa. Ale spróbujemy teraz, jak to smakuje. Bo tak to próbowałam galaretkę. Mm-mm.
To nie to.
Nie. Czy ja bym to jeszcze raz kupiła? Nie. Ty byś kupił to jeszcze raz?
Mhm.
Ja też nie.
Mało przypraw.
Nie, w ogóle nie smakuje mi konsystencja tego.
Mhm.
Także mówimy szczerze, to, to, to ten. Ja bym drugi raz tej konserwy nie kupiła. Nie. <laughs> Moja kaszle.
Mhm.
Nie smakuje mi konsystencja, takie, wiecie jak to, um, takie jakby grudki były. Co nie?
Mhm.
Zobacz jeszcze raz. Normalnie takie... Mm-mm. Ja bym tego drugi raz nie kupiła. To, to nie jest to, co my, co myśleliśmy, że to będzie taka właśnie jak małpa, taka konserwa wojskowa.
Mhm.
To nie jest to. Także macie już wypróbowane. No widzicie, tu się trafiają takie, o widzisz, takie, to tak brzydko, takie chrząstki, o. To chyba widać. Jedna chrząstka. Patrz, tu jest druga, trzecia. Nie, nie, nie kupiłabym tego drugi raz. O, tu jest następna, widzicie? Nie. Także to by było na, na tyle, tak?
Tak.
Dzisiaj. No, macie taki haul, taki haul, taki odcinek trochę ze spróbowaniem. To oczywiście tak, na pewno wypróbuję. To oczywiście też tak. Tego drugi raz bym już nie kupiła, bo to mi nie smakowało.
No.
I coś jeszcze żeśmy dzisiaj próbowali?
Nie.
Cztery rzeczy. No. A, i jeszcze wam coś pokażę. Patrz, bo to dzisiaj też yy, ten odpieczętowałam. To mi smakuje. To kupiłam w Netto i kosztowało, nie wiem, dwa pięćdziesiąt albo trzy pięćdziesiąt, trzysta trzydzieści mililitrów. I powiem wam, że ten, tu jest fajne, bo to jest zakręcane. I ten napój bym drugi raz kupiła, bo mi smakuje.
Mhm.
Jak mi spadnie cukier, mi, yy, ta multivitaminka mi smakuje. Także to dzisiaj o, jeszcze.
No. I pieniążek ma dziurki w donicy pod spodem.
A właśnie, o, tak, tak. Zaraz wam pokażę. Zgadzam się, że ta doniczka może być za duża. Patrz, następny liść.
Nie wiem, czy to widać, ale ma dziurki, ma. Tu są ten, dwie dziurki, a jedna jest, patrz, a jedna jest, ale o, nie, bo tutaj o.
Mhm. No, odklejone.
Odklejone jest, także ma cztery dziurki. O, jeszcze się le-, ziemia mi się posypała.
No gdzie tu do konserwy nasypię zaraz?
O, także sypie się ziemia nawet.
No.
Ma pieniążek dziurki, ma. Ale doniczka faktycznie może być za dużo. Z, zie z ziemią zjemy, Artek, będzie lepsze. Co trochę ziemi w tą, w tamtą nie robi różnicy. Dobra.
A testerka spróbuje, czy nie?
Nie, nie dajemy jej tej konserwy, nie.
Nie? Nie?
To, to jest nie, nie.
No to nie.
Ja nie z chęcią nie, nie, nie jem, więc ona też nie będzie jeść.
No, Majci nie damy, bo nie za dobra, to my musimy zjeść. <laughs>
No, tak? Dobra, już, już idę jeszcze z Fruzią, idę na dwór teraz, kochani. Także, a, jeszcze coś, jeszcze chwila.
No, także będziemy się żegnać. No patrzcie, no.
Patrzcie, ja nie mogę się pożegnać. Przecież ja zaparzyłam tą herbatę, muszę spróbować. Muszę spróbować i wam powiedzieć, czekaj. Troszkę się cofnij.
Nastąp się.
Tak, no właśnie chciałam to powiedzieć, nastąpcie, kochany. Powinno być troszkę mniej wody. Zdaję sobie z tego sprawę. Nie jest czerwona, nie. Pachnie malinowo. Zobacz, ty nie lubisz malin, ale ja lubię.
Le.
Dobra. Hmm. Dobra, tylko by trzeba było troszkę posłodzić, a ja mało, bardzo mało słodzę. Ale dobra, bardzo dobra, na pewno myślę, że sobie kupię jakąś serię z tej, z tej herbaty. Także dziękuję, Justynko, bardzo dobra. Tylko trzeba posłodzić, tak? Dobrze, idziemy, kochana, idziemy.
No, także żegnamy się z wami.
Tak, żegnamy się, kochani.
Na dzisiaj tyle. Do zobaczenia.
Do zobaczenia. Pa, pa.
Pa, pa.